Z Ewangelii według Świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w Tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie.
Dzisiaj w Ewangelii widzimy wielki tłum, który szuka Pana Jezusa, który biega, szuka, aż w końcu znajduje po rozmnożeniu chleba. Chcą go obwołać królem. O tym wie Pan Jezus i dlatego przed nimi ucieka. W końcu go znajdują i im mówi, że nie dlatego mnie szukacie, ponieważ widzieliście znaki, ale dlatego, że macie napełnione żołądki, bo najedliście się chleba do syta. Są takie potrzeby, które są z potrzebami czysto ludzkimi, czysto biologicznymi, czysto przyziemnymi i dlatego człowiek szuka Boga, żeby zapewnił tutaj na ziemi pewnego rodzaju jakiś dobrobyt, wypełnił jakieś braki. Ale jeżeli Pana Boga zredukujemy tylko i wyłącznie do tych spraw ziemskich, to będziemy Go traktowali jako pewną moc, energię, tak jak to czynią Poganie, którzy stosują na przykład magię. Magia to jest wykorzystywanie sił pozaziemskich, nadzwyczajnych, nadnaturalnych do realizacji własnych ziemskich planów. Natomiast dzieła Boże na tym właśnie nie polegają, bo magia to jest nieinteresowanie się Panem Jezusem, a dzieła Boże to jest wiara w Jezusa Chrystusa. To jest zawierzenie Jezusowi Chrystusowi. To jest nie patrzenie na to, żeby realizował Pan Jezus nasze potrzeby, nasze modlitwy, nasze pragnienia, ale na to, żeby wola Boża się objawiła, żebyśmy przez wiarę poznali, co Bóg chce od nas, przedstawili też w modlitwie nasze pragnienia, ale połączyli z pragnieniami Pana Jezusa. I Pan Jezus wtedy te pragnienia zamienia w swój plan. Jeżeli one realizują plan Boży, no te pragnienia się spełniają, ale potrzeba pewnej współpracy. Czasem Pan Bóg nas chroni przed naszymi pragnieniami nieuświadomionymi, które mogą nas z tej drogi do nieba zabrać, przenieść na drogę do potępienia. Dlatego dzieła Boże różnią się od dzieł dla Boga tym, że dzieła Boże są zawsze zgodne z wolą Pana Boga. Natomiast dzieła dla Boga mogą być piękne, dobre, wspaniałe, wzniosłe. Ludzie się zachwycają, ile to dobra ten człowiek uczynił dla Pana Boga i dla innych ludzi, ale może być mały jeden szczegół, że ten człowiek w ogóle nie słucha Pana Boga, nie wypełnia Jego woli, wręcz może nawet myśląc, że oddaje chwałę Bogu, prześladuje Boga. Tego przykładem może być Szaweł, który myślał, że to wszystko, co czyni, jest na chwałę Boga, że służy w ten sposób wiernie Bogu, prześladując uczniów jakiegoś Jezusa z Nazaretu. Później Jezus go zapytał pod Damaszkiem: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Człowiek pobożny może się okazać człowiekiem, który nie żyje po Bożemu, tylko według swoich własnych pomysłów. I często pokus szatana, które są bardzo inteligentne i często pod pozorem dobra, szatan kusi nas do tego, żeby sprzeciwiać się Bogu, a nawet go prześladować. Szaweł, kiedy się nawrócił, stał się Pawłem, świętym Pawłem, który w pokorze często, nawet kiedy się modlił: Panie, zabierz ode mnie tę pokusę, czyli tego wysłannika szatana, trzykrotnie prosił Pana Jezusa, jak to czytamy w drugim liście do Koryntian, a Pan Jezus mu powiedział: nie, żeby cię nie wynosił ogrom tych objawień, których doświadczyłeś, tych łask, żebyś nie popadł w pychę, będziesz miał pewne upokorzenie duchowe, ale wystarczy ci mojej łaski, bo moc w słabości się doskonali. I to jest dzieło Boże. I często dzieła Boże nie w mocy ludzkiej się objawiają, najczęściej właśnie w tej słabości.
I Eucharystia jest też takim bardzo prostym znakiem, bo jest znak chleba, znak wina, a tam dzieją się największe cuda. To jest dzieło Boże. Ale potrzeba zawierzyć, uwierzyć Panu Jezusowi. Czas pielgrzymki, z której teraz przyjechałem, pół etapu, w pewnym sensie pół dnia szedłem tej pielgrzymki, niecałe 30 kilometrów. No i przyjechałem dzisiaj na mszę świętą, zaraz pójdę do kościoła. Moi drodzy, no niestety, <laughs> może to też jest znak Boży, popsuł mi się telefon, spadł na drogę. Chciałem robić zdjęcia tym aparatem, robić filmy, coś realizować, ale niestety koniec, skończyło się, nie działa ekran. Więc to też jest jakiś znak. Na czas pielgrzymki będę się wyłączał i będę chciał, żebyśmy tak się łączyli duchowo. Może to jest właśnie wola Pana Boga, a nie taka nasze własne pomysły. Pan Bóg daje znaki i tym znakiem jest ten telefon. <laughs> Znaki też może być taki znak, że Pan Bóg po prostu chce trochę wyciszenia, po to, żebyśmy się mogli jeszcze bardziej skoncentrować na Panu Bogu. Jutro jadę do Niepokalanowa na godzinę 10. W Radiu Niepokalanów pewnie będzie transmisja mszy świętej o godzinie 10. Jest to dzień Przemienienia Pańskiego, jest to czas szczególnej łaski. Pan Bóg chce nas przemieniać, tylko potrzebuje z naszej strony właśnie takiego zawierzenia, żebyśmy wykonywali dzieła Boże, żeby Duch Święty w nas mógł wykonywać dzieła Boże w nas, przez nas, przez wiarę, przez zawierzenie Jezusowi Chrystusowi, aby być dzieckiem Boga Ojca. I przez Maryję, która nas uczy, Maryję Niepokalaną, chcemy jak najbardziej się zjednoczyć z Panem Bogiem, tak jak ona to czyniła w tym zawierzeniu: niech mi się stanie według słowa Twego. Chcę szczególnie tak na koniec jeszcze wszystkim podziękować, którzy nas bardzo serdecznie przyjmowali dzisiaj. Chcę podziękować księdzu Marianowi, który nas tutaj też ogląda. Serdecznie pozdrawiam. Księdza Janusza również pozdrawiam bardzo serdecznie właśnie z miejscowości Blizne, Warszawa Blizne, tej parafii, gdzie zatrzymaliśmy się. Serdecznie wszystkich bardzo pozdrawiam i błogosławię. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.